Hoia Baciu, najstraszniejszy i najbardziej paranormalny las na świecie, położony w rumuńskiej Transylwanii. Rumuński pasterz Baciu, który ze stadem owiec już nigdy nie wyszedł z lasu. Pięcioletnia dziewczynka, zainteresowana lasem, do którego wbiegła i po pięciu latach wróciła w tych samych ubraniach i z takim samym dziecięcym wyglądem. Miejsce, w którym ludzie tracą rozum i nie wracają tacy sami. To tylko cząstka wszystkich historii na temat tego miejsca.
Jest godzina dwunasta, my właśnie dojechaliśmy. Jesteśmy w Kluż-Napoka, czyli naszym miejscu docelowym wycieczki. E, droga była troszkę ciężka, zrobiliśmy sobie przerwę półtorej godziny na drzemkę, no bo nas złamało o godzinie piątej. Troszkę ciężary, ciężary, jesteśmy zmęczeni. Troszkę będziemy musieli chyba zmienić plany, takie wstępne, które mieliśmy, będziemy je musieli e, zweryfikować i podmienić, bo chyba zmęczenie nam niestety nie da zrealizować tak, jak to mieliśmy w założeniu. Plus mamy pokój od czternastej, jest dwunasta, tak jak już mówiłem, więc mamy dwie godziny do pokoju. Ogólnie pani powiedziała, że nas nie wpuści wcześniej, bo są goście i musimy po prostu czekać, aż się wymeldują. No i czekamy, w międzyczasie możliwe, że pójdziemy gdzieś do sklepu. Musimy też poszukać parkingu, bo zaparkowaliśmy tutaj, ale nie wiemy, czy tutaj na pewno możemy stawać, żebyśmy zaraz się nie okazało, że nam <laughs> auto odholują. Więc y, musimy to ogarnąć, jeszcze zobaczyć, gdzie możemy zaparkować, ogarnąć jakiś sklep, kupić coś sobie do jedzenia, picia, bo jest ciężko. Jest trochę ciężko, ale będzie w porządku.
Znaczy droga była ciężka moim zdaniem, dlatego że było dużo ciężkich zawijasów i przez to w sumie jechaliśmy trochę długo. Z takich ważnych kwestii, no tak jak Konrad powiedział, teraz idziemy do sklepu, musimy kupić, zaopatrzyć się w jakiekolwiek śniadanie i, i picie na wyprawę. Dzisiaj planujemy wejść do najstraszniejszego i najbardziej nawiedzonego lasu w Rumunii i ogólnie podobno na całym świecie, do Hoia Baciu. Zobaczymy, jak to będzie, będzie wszystko wyglądało. No a teraz uciekamy. Może uda się dostać wcześniej pokój, ale tak jak Konrad mówił, no wątpimy w to. No ale Nigdzie wcześniej nie, wy-, nie wychodzimy, bo czujemy się tragicznie. Ja jestem trochę chory.
Mnie też gardło strasznie boli.
Jego boli gardło. Wyglądamy jak wyglądamy, włosy mamy w cały świat i czujemy się strasznie zmęczeni, więc po prostu chcielibyśmy się wykąpać.
No.
Szczególnie, że niby jest ciepło, ale wiatr wieje i, i chcielibyśmy po prostu wejść, przebrać się, zjeść coś, no i wykąpać się, co najważniejsze, no i zabrać wszystkie rzeczy i ruszyć dalej.
Tak, pogoda dopisuje, mamy około piętnastu stopni, więc jest fajnie. E, jutro nam ta pogoda raczej nie e, uprzyjemni tej podróży, bo jutro ma być deszczowo i dziesięć stopni, a chcemy się wybrać w fajne miejsce. Trochę musimy tam przejść na nogach, więc to zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało wszystko. Ale dzisiaj do tego lasu mamy pogodę fajną, więc myślę, że będzie super podróż w lesie i może się nie zgubimy. Musimy się zaopatrzyć na pewno w mapę, bo no tam można się zgubić.
Właśnie największy problem jest taki, nie wiem, czy teraz będzie dobrze słychać, ale musiałem założyć kurtkę. Największy problem jest taki, że tam podobno padają wszystkie urządzenia, więc przydałaby się jakakolwiek mapa, żeby stamtąd wyjść. Więc musimy gdzieś znaleźć taką mapę. Czy taką mapę dostaniemy, no nie wiemy. No ale będziemy szukać i może ktoś coś w okolicy będzie wiedział, więc nie przedłużając, ruszamy do hotelu, zapytać, czy możemy wejść wcześniej. Chociaż no pani już mi dwa razy odpowiedziała, że raczej nie ma szans, ale pójdziemy trzeci raz zapytać. Ogarniemy parking. No i myślę, że widzimy się już przy samym chyba Hoia Baciu. My właśnie zaparkowaliśmy jeden kilometr od lasu, bo tutaj był w sumie jedno miejsce parkingowe, na którym możemy zaparkować. Tam chcieliśmy bliżej podjechać, w sumie wjechać no już praktycznie na sam początek tego lasu, ale był teren prywatny i był zakaz wjazdu, więc też nie chcemy komuś wjeżdżać tak bardzo chamsko. Więc czeka nas jeden kilometr drogi. Już spotkaliśmy jednego pana, chcieliśmy się zapytać, czy, czy możemy tutaj zaparkować przede wszystkim. No ale pan nie mówi po angielsku, więc niczego się nie dowiedzieliśmy. Ale po drodze widzieliśmy, że jest kilka domów, więc postarałem się do kogoś zagadać. Postarałem się zapytać o to, czy możemy podjechać gdzieś bliżej. Co, co wiedzą o tym lesie i czy jest bezpiecznie, żeby tam wchodzić w ogóle. Z takich ciekawostek, Kuba ma, Kuba ma całą mapę jakby tego lasu. Mam nadzieję, że ta mapa nam wystarczy. Konrad ma wszystkie inne rzeczy potrzebne. Informacje mamy w głowie, zobaczymy, czy ich nie zapomnimy. No i przed wejściem będziemy chcieli sprawdzić na samym początku procent baterii w telefonach, wszystkich telefonach, w których mamy, bo podobno tam trochę szaleją urządzenia i, i bateria spada lub całkowicie się potrafi wyłączyć. Mamy drona, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i co? No i idziemy szukać tych dziwnych miejsc, w których dzieją się dziwne rzeczy. Tak mówiąc szczerze, nawet nie wiemy, gdzie są te miejsca, bo chcieliśmy po prostu mieć taką niespodziankę, wejść tam i ich poszukać. Nie chcieliśmy iść w jedno tylko miejsce, tylko chcieliśmy się przejść po tym lesie i zobaczyć, czy coś znajdziemy, czy coś nas zaskoczy i czy serio zobaczymy to, o czym mówią ludzie w internecie. A to, o czym mówią ludzie w internecie, powiemy oczywiście, jak już będziemy w lesie. Więc teraz po prostu idziemy się przejść ten jeden kilometr I myślę, że jak coś czegoś się dowiemy, to Wam powiemy. Ale no co, no jesteśmy ubrani, ja jestem ubrany profesjonalnie. Ja mam rękawiczki nawet, gdyby coś się stało. Mamy nóż, mamy gaz pieprzowy. Chociaż czy duchy nam, czy gaz pieprzowy nas uratuje przed duchami? No sądzę, że nie. Czy moja kurtka mnie uratuje przed duchami? Też sądzę, że nie. Ale mam taki strój, że jakbym się wywalił, no to będę cały, więc chociaż taki jest jedyny plus.
Ogólnie chcemy wejść do tego lasu tak, żeby czasowo się wyrobić. Mamy nadzieję, że nie zastanie nas noc. Mam nadzieję, że za pierwszym razem, jak będziemy szukać wejścia, wejdziemy w dobre wejście i w miejsce, gdzie będziemy blisko takiego łysego miejsca. Jest też takie popularne łyse miejsce, w którym nie rośnie nic. Jest po prostu w pośrodku lasu jest krąg, w którym nie ma żadnych roślin, żadnych drzew i tak dalej, więc chcielibyśmy też to miejsce odwiedzić, bo jest to dość ciekawe i taka, można powiedzieć, atrakcja po prostu tam w tym lesie. No i ten las jest dość spory, dość spory. Mamy nadzieję, że ta mapa, którą Kuba pobrał, tak jak już Adam wspomniał, e, nam się przyda. I mamy nadzieję, że po prostu nam się sprzęt nie rozładuje, nie rozładuje, nie powyłącza, bo właśnie tam, tak jak już Adam wspomniał, sprzęt potrafi wariować, potrafi wariować, potrafi się rozładować. Mamy kamerę, mamy telefony, mamy mikrofony, mamy drona. Wszystko jest naładowane na sto procent, przynajmniej tak nam się wydaje. No i teraz pytanie, którędy idziemy, nie? Bo jest tutaj miejsce, tutaj dojechaliśmy autem wcześniej, ale tutaj jest znak teren prywatny. I tam są jakieś auta, tam pokazywała nam droga, żebyśmy tam autem jechali, ale tu widzę, że też jest jakaś ścieżka, którą moglibyśmy dojść na górę, nie?
Znaczy no myślę, że... Znaczy no ja oczywiście poszedłem tamtędy, bo mi się wydaje, że to jest teren prywatny, ale no bardziej chodzi o to, żeby tam nie wjeżdżać autem, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc pójdziemy tamtędy, no nikt nikomu krzywdy nie zrobi, jak po prostu się przejdziemy i ewentualnie nas ktoś wyrzuci, to pójdziemy wtedy tędy. Ale nie wiem, czy bym tutaj drona nie wypuścił do góry i zobaczył po prostu z góry, jak to wygląda. Więc możemy drona wypuścić. Z takich ciekawostek jeszcze, ja już rękawiczki założyłem, bo to, co Konrad powiedział, też jest ciekawe. Byliśmy w samym centrum. No wiadomo, że centrum, no to wiadomo, budynki i tak dalej, ale to jest trzy razy zimniej niż tam. No taka głupota.
Zrobiło się chłodno, no.
Zrobiło się chłodno, że ja musiałem aż rękawiczki założyć. No co, no wypuszczamy drona i idziemy. No co warto pokazać, to bardzo fajne tutaj taki dom, nie wiem, czy to budynek jest, nie wiem, czy jest zamieszkały, no wygląda, jakby był zamieszkały, bo tam jest buda dla psa i tak dalej. No nie wiem, no troszkę się tutaj czujemy, no wiadomo, że całkowicie inaczej, bo to są, ile, to jest blisko chyba miasta, to nie jest jakoś daleko, to jest bardzo blisko miasta.
No to jest tak naprawdę w mieście, no to tak chwilowy wyjazd, tam możecie zobaczyć budynki i tak dalej. Od tego naszego centrum to było jakieś dziesięć kilometrów może, więc to też nie jakaś wybitnie e, ciężka i długa droga. No ale co, musimy lecieć, no bo jak już słońce zaszło, tutaj chmury się pojawiły, to wiadomo, że szybciej nam zajdzie słońce, więc czas nas trochę nagli.
My właśnie wchodzimy już do samego lasu, tu jest jakiś Namalowany U F O S. W sensie nie wiem, czy to jest U F O, co to jest, ale
Hatentie ekstrat ze pi, nie wiem.
ze S T P. No nie wiemy, co to znaczy.
Nie mam pojęcia.
Pewnie damy napisy, jak ogarniemy. Może to jest jakiś ich slang. Ale to jest dom.
Ja bym podejrzewał, że to coś brzmi takiego, uwaga, na U F O, czy coś takiego, na obcych, może coś takiego.
Taki. Też tak uważamy. No na razie normalne wejście do lasu, normalny las.
Jest tutaj dom, który chyba jest w trakcie budowania.
Z tego co.
Znajdują się dwa psy. Nie wiem, czy je było widać, czy je pokazałeś.
Najciekawsze jest to, że nie wiem, czy będzie widać tego psa. On jest tutaj. Tam jest cała brama rozwalona, a ten pies jest dosyć duży. I to jest troszkę takie... I to jest troszkę takie... No niezbyt fajne, bo nie wiadomo, czy te psy zaatakują, czy nie. A wiadomo, że pieskom nie chcielibyśmy nic zrobić, a szczególnie, żeby one nam też nic nie zrobiły. Więc co, no idziemy. Dom jest... Jezu, się zmęczyłem. Dom jest w centralnej ruinie na razie. Chyba jest budowany. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy będzie coś widać, ale... Ale no co, no trochę dziwne, że dwa psy pilnują tego budynku, a tam nic w sumie nie ma.
Okej, najważniejszym punktem tej wyprawy jest tak, nasze zasady przynajmniej, są takie, że chcemy się nie rozdzielać. Na pewno chcemy się nie rozdzielać. Nie wiemy, co nas tak naprawdę czeka, nie jesteśmy uzbrojeni w jakiś fajny sprzęt i tak dalej. Tak jak chłopaki z Urbex Historii, oni się tam rozdzielili. No ale to są też już doroślejsze chłopy niż my. A, a my to można powiedzieć, że takie dzieciaki jeszcze. Więc my nie chcemy się rozdzielać, chcemy się trzymać razem. E, nie chcemy też robić jakichś głupich rzeczy. Po prostu jak kogoś spotkamy, to chcemy go omijać, bo nigdy nie wiadomo, kogo tutaj można spotkać i taka jest prawda. Różne rzeczy się dzieją na świecie, zwłaszcza teraz, w tych czasach, więc na pewno nie chcemy z nikim tam wchodzić już w konwersację. Weźmy tutaj z lokalsami przed, wiesz, jeszcze wejściem do lasu, <laughs> już się zmęczyłem, przepraszam. I nie chcemy wchodzić po prostu w konwersację inną z innymi ludźmi, żeby sobie nie robić kłopotów. Mamy mapę, chyba mniej więcej ustaliliśmy, w którym miejscu wchodzimy do lasu i pokazuje nam ogólnie, że do miejsca tych łysych pól i takich ciekawszych rzeczy, mam właśnie mapę z oznaczeniami tych punktów, mamy jakąś godzinę drogi. Najprawdopodobniej zostanie nas ciemność. Nie chcielibyśmy tego, ale nie chcemy też już wycofywać, bo pokazywał nam, że żeby odjechać, objechać las, potrzebowalibyśmy dwudziestu minut autem, plus jeszcze wrócenie do auta z dziesięć piętnaście minut z tego miejsca, gdzie już doszliśmy. Stwierdziliśmy, że po prostu już nie kalkulujemy, wchodzimy, no i postaramy się nie zgubić. Tam jest nasz przewodnik. Mamy nadzieję, że nas nie zgubi. Mamy też mapę. Postaramy się oczywiście to we trzech ogarnąć, żeby się nie zgubić. Wchodzimy.
Nie dla głupoty, po prostu chcemy zobaczyć, czy to tak naprawdę to wszystko, co miało miejsce, e, się tutaj dzieje. Z takich ciekawostek dotyczących tego lasu, e, parę tam rzeczy wyczytaliśmy, parę też usłyszeliśmy właśnie od chłopaków z Ubex History. Oni byli w miarę naszą inspiracją do tego odcinka e, i do zwiedzenia tego miejsca właśnie tutaj. No i e, rzeczy, które na przykład dzieją się w tym lesie, to jest to, że są e, właśnie te łyse pola, w których nie ma roślinności, jest tylko trawa. Po środku lasu tak naprawdę. Po środku lasu jest łyse pole, w którym nie ma drzew i nie są one wycięte, po prostu ich nie ma i nie ma też tam żadnej roślinności, jest po prostu trawa. Trawa i to jest wszystko. I co najważniejsze jeszcze w tych punktach, yy, nie ma żadnych zwierząt, nie ma po prostu, jakby nie było po prostu życia, jest po prostu trawa. Yy, jest to też miejsce przez wielu uważane za portal, gdzie, tego nie wiemy, ale jest to przez ekspertów nazywane portalem miejsce. Jest to miejsce, w którym podobno też było widziane U F O i są tam orby świetlne, czyli po prostu dzieją się tam paranormalne rzeczy w tym obrębie, no bo jednak jak można to wytłumaczyć, że pośrodku lasu nagle jest puste pole, w którym nie ma zwierząt, nie ma drzew, nie ma tak naprawdę życia. Więc jest to dość ciekawe. Przechodząc jeszcze, dzieją się tam okultystyczne rzeczy, okultystyczne rytuały, msze i po prostu dzieją się naprawdę dziwne rzeczy w tamtym miejscu. Od jakichś dwudziestu minut już idziemy, idziemy w stronę tych łysych pól, bo udało nam się w miarę to ogarnąć. Um, I póki co nie dzieje się nic. W sensie ja nie czuję żadnej takiej obecności, oprócz tego, że trochę się zmęczyliśmy, bo trzeba było iść z górki pod górkę i tak dalej. Więc lekkie zmęczenie jest, ale póki co spotkaliśmy tylko jednego pana siedzącego. E, nie wiem, co dokładnie robił, ale chyba nic groźnego. E, więc tak póki co nic się nie dzieje. My zmierzamy, nie wiem ile jeszcze tam nam zostało tak naprawdę drogi, czy dziesięć minut, czy piętnaście, czy dwadzieścia, ale myślę, że całkiem przyzwoicie nam to idzie, po prostu tniemy przez środek lasu. Mamy nadzieję, że nie nadziejemy się na jakieś dzikie zwierzę, bo w sumie nawet nie wiemy, czy występują tu jakieś niedźwiedzie, jakieś wilki, czy jakieś inne e, węże, żmije, kleszcze, pająki i tak dalej. Mam nadzieję, że tutaj nic nam się złego nie wydarzy. Póki co idziemy Idziemy.
Trafiliśmy na samo miejsce. Samo miejsce znajduje się w tamtym miejscu. Jest ogromne zielone pole, w którym dzieją się nadprzyrodzone rzeczy. Jedne z tych nadprzyrodzonych rzeczy to jest rozpalenie grilla i rowery. Więc, no, mówiąc delikatnie, jesteśmy bardzo zdenerwowani, bo przyjechaliśmy tutaj dziesięć godzin drogi, żeby zobaczyć to nawiedzone miejsce. Mimo prób naszych, starań naszych, opętani nie zostaliśmy, a wręcz jesteśmy coraz bardziej źli. No i powiedzmy sobie szczerze, no tutaj się nic nie dzieje. Jedyne, co spotkaliśmy dziwnego, to dwójkę ludzi z dwójką psów, jeżeli to jest coś dziwnego. Posiedzimy chwilę, odpoczniemy. No i co no? Może coś Konrad wam powie, może jego coś napotkało, może on się czuje jakoś źle, czy coś, bo właśnie, nie powiedzieliśmy o tym, ale teoretycznie w tym lesie dzieją się takie rzeczy, że ludzie jak tu wchodzą i są blisko tego okręgu, czują się tacy zagubieni, czują się tacy obserwowani przez jakieś twarze, które widzą między drzewami.
Obserwowani, cienie i tak dalej, takie po prostu rzeczy nadprzyrodzone, paranormalne, takie co e, po prostu im e, ich wyobraźnia własna e, struga takie figle.
No,
No i my przemierzyliśmy tak naprawdę, no można powiedzieć, że cały las <laughs> wzdłuż, bo zaczęliśmy od wejścia od strony e, drugiej, od której wchodziliśmy, jesteśmy po, na wyjściu już praktycznie na drugiej stronie. Przemierzyliśmy cały las, zwiedziliśmy, właśnie przeszliśmy obok miejsca tego najbardziej e, paranormalnego, najbardziej nawiedzonego, najbardziej takiego najsławniejszego, w którym się dzieje najwięcej takich właśnie rzeczy. Myśleliśmy, że tam <laughs> będzie coś po prostu strasznego, ciekawego, jakaś intryga, lekki stresik i tak dalej.
no,
A idziemy, a stoją tam ludzie w aucie i rozpalają grilla, przyjeżdżają, przejeżdżają, no nie wiem, tak z piętnaście osób przejechało na rowerach, przebiegało, było z psami i tak dalej. No więc odpowiedzcie sobie sami, czy wy byście chodzili na przykład sobie na rower albo rozpalać grilla, albo z psami do nawiedzonego lasu, najbardziej nawiedzonego lasu w, na świecie, w Europie. No ja szczerze, jakbym był naprawdę nawiedzony, no to raczej bym do niego nie wszedł. Raczej bym do niego nie wszedł. No jak widać tutaj, no, <laughs> no jesteśmy zawiedzeni, jesteśmy zawiedzeni i naprawdę nie wiem, co powiedzieć, bo myśleliśmy, że coś się fajnego wydarzy, fajnego, takiego ciekawego, coś takiego stresującego chociaż trochę. Nie, że ktoś nas będzie gonił albo próbował zabić, ale coś takiego, że przez chwilę staniemy i powiemy, kurczę, dziwne, ciekawe, paranormalne, tego nie powinno być, nie powinno się wydarzyć. No i teraz możemy powiedzieć, że to nie powinno się wydarzyć, że ci ludzie tam rozpalają grilla.
dokładnie tak.
Za pięćdziesiąt pięć minut już nie powinno być słońce, już powinno być ciemno.
Ile my tu szliśmy? No godzinę. Szliśmy tu godzinę.
No godzinę jakoś.
No, z ręką na sercu przemierzyliśmy cały las. Cały <laughs> las wzdłuż. Nic, totalnie nic. Ludzie z psami pośrodku lasu, pośrodku niczego byli. Było, było małżeństwo, które szło na spacer. E, tutaj rowerzyści, biegacze, grillowcy i inni rajdowcy byli. No i no nie dzieje się nic nadprzyrodzonego. No chcieliśmy zrobić taki materiał, który troszkę da intrygi, który będzie ciekawy. W sensie jest ciekawy, ale no wiecie, o co chodzi.
No i wyszło super, no.
Wiecie, o co chodzi, po prostu jesteśmy no zawiedzeni, no bo jednak no trochę kilometrów przejechaliśmy. Tak naprawdę spaliśmy po dwie godziny. Po dwie godziny łącznie spaliśmy. Eee,
Kto spał dwie godziny, spał dwie godziny.
no.
On spał trochę dłużej. Nie no, żartujemy. Po prostu zrobimy tak. Pójdziemy jeszcze do przodu. Może tam coś się wydarzy, bo tam też widzę jakąś, jakieś zielone pole.
Nakłada chyba, czy rowery.
Zobaczymy, co tam jest. I potem po prostu wrócimy i wam pokażemy, że naprawdę tam nic nie ma w tym środku. Polecimy dronem, żeby od góry jeszcze zobaczyć ten las. No ale no, co my mamy zrobić? No pójdziemy do przodu, zobaczymy tam w środku, co tam się dzieje. Usiądziemy chwilę, odpoczniemy. Zobaczymy te drzewa przede wszystkim, jeżeli zdążymy. Ale uważamy, że to po prostu chyba nie ma sensu najmniejszego.
I mam nadzieję, że chociaż do tego momentu teraz w filmiku <laughs> trochę czuliście stres i czekaliście, aż coś się wydarzy.
No, tam krzyczą i kiełbaski robią, więc może się załapiemy na jakąś kiełbaskę i to będzie bardziej ciekawe niż, niż to, co tutaj się działo. My trafiliśmy chyba na punkt widokowy, który znajdo-, znajduje się dosłownie, no nie, minutę drogi od tego, minutę drogi od tego strasznego niby miejsca.
Dobra, skoro
No przynajmniej widoki są ładne. Zaraz wam pokażemy, zaraz polatamy też dronem. No ale co, <laughs> jesteśmy zawiedzeni. No ale widoki są spoko. Las ogólnie sam w sobie jest dosyć ładny, więc, więc uznajmy za super spacer z wami wszystkimi. Uznajmy, że byliśmy z wami wszystkimi w lesie, czyli aktualnie jest was siedemset trzynaście. Bardzo się z tego cieszymy, bardzo dziękujemy przede wszystkim. My, nie, nie sądziłem, że na najstraszniejszym odcinku dotychczas naszego YouTube'a będę mógł dziękować za to, że jest siedemset trzynaście osób. Oczywiście podziękowania są też od Konrada, bo razem to prowadzimy i jakby od samego początku razem wszystko tworzymy.
Tak.
Konrad mnie woła, bo coś chce z dronem pokazać, więc idziemy do niego.
Nie, pokaż mnie. E, ja bym chciał po prostu powiedzieć, że no zainwestowaliśmy trochę w sprzęt. E, nie ukrywamy. E, dziękujemy za subskrypcję, e, ale też czekamy na Was na Instagramie. Czekamy na Was na Instagramie. E, tu teraz wyświetla się nasz Instagram. E, wbijajcie, tam też wrzucamy posty, wrzucamy często relacje, takie luźne po prostu, nie jakieś wygórowane, jakieś takie poważne i tak dalej. Po prostu luźny Instagram sobie prowadzimy. E, I możecie tam się dowiedzieć paru rzeczy, że gdzieś już właśnie jest, jesteśmy, że gdzieś jedziemy, e, jakie mamy plany i tak dalej, bo często tam po prostu wrzucamy takie materiały, do, wrzucamy dodatkowe zdjęcia, filmiki i tak dalej. E, z tego wyjazdu właśnie teraz z Rumunii pewnie też jakiś post wrzucimy. Chcemy, żeby właśnie odcinki pojawiały się w miarę regularnie, żebyście mieli co oglądać. E, no i co? Nie przedłużam. Pokażemy Wam jakieś widoczki z góry.
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
Znajdujemy się tutaj w najstraszniejszym miejscu e, lasu i z tego miejsca chcielibyśmy Was zaprosić do opisu tego e, filmiku. Możecie tam wejść przez link do naszego Patronite'a, którego stworzyliśmy. Mamy tam benefity dla Was. E, chcemy, żeby nasz kanał się budował, tworzył i rósł w siłę. Zachęcamy, zapraszamy i żeby tradycji stało się zadość, to mamy tutaj
Żeby tradycji stało się zadość, jeszcze przed tym pokażę Wam jedną rzecz. Ja specjalnie na tą okazję założyłem skarpetki Jingle Bells, ale wracając do tradycji. Było to w wiosce Haszu w Malanie. Będzie to też w najstraszniejszym miejscu na świecie, w najstraszniejszym lesie na świecie. Hel, najlepszy energetyk. Wypijmy go razem.